Zmienna typu int w języku C plus plus to jest zmienna, która pozwala na przechowywanie liczb. E, Zmienną deklarujemy, podając nazwę typu, następnie e, nazwę samej zmiennej, czyli powiedzmy w naszym przypadku niech ona się nazywa po prostu a, a następnie możemy podać na przykład jej wartość. Jeżeli nie podamy tej wartości, to nie będziemy wiedzieli, jaka jest jej wartość początkowa. No, standardowo jest to zero, ale tego bym nie zakładał. Teraz w języku C plus plus istnieje wiele sposobów na to, żeby inicjalizować zmienną. Na przykład można podać znak równa się w tym miejscu, następnie wartość i jest to jeden ze sposobów. No to wypiszmy teraz naszą zmienną, powiedzmy w ten sposób. Zmienna cout a. Jeśli ja teraz uruchomię nasz program, to będziemy mieli wartość tej zmiennej w konsoli. Czyli tu wszystko jest w porządku. Teraz kolejnym sposobem na inicjalizację jest podanie wartości w nawiasie. W ten sposób wykonywany jest operator inicjalizujący obiekt typu A, ponieważ w języku C plus plus nawet zmienna typu całkowitego jest po prostu obiektem. No jeżeli tak zrobimy, to konstruktor tego obiektu się wywoła z argumentem zero. No to spróbujmy, jeszcze raz uruchomimy sobie, czy faktycznie tak będzie. Jest zero. Oczywiście jeśli ja podam tu inną wartość, to ta inna wartość będzie wtedy inicjalizowała naszą zmienną. Sprawdźmy i jest tutaj piątka. Faktycznie. Zmiennych możemy używać w, w różnym celu. Możemy je na przykład do siebie dodać. Powiedzmy, że ja stworzę sobie tutaj po przecinku zmienną b, niech ona się równa minus dwa i wypiszę sumę tych zmiennych, czyli a dodać b. Jeśli tak zrobię, no to piątka zostanie dodana do minus dwójki, czyli koniec końców powinienem uzyskać trzy. Sprawdźmy, czy faktycznie tak będzie. pięć minus dwa, jak wiemy, jest trójką, no i u nas w kodzie tą trójką również jest.